Cześć mordeczki, tu Cycu. Jesteśmy sobie na Widzewie. Jutro będę miał pierwszą nagrywkę. Jedną albo dwa, albo trzy kawałki wcisnę, na pewno pod beat. E, z Palto Studio na Retkini. Na Retkini jest takie studio i będę tam nagrywki sobie robił swoje, więc będzie ciekawie. I będę wrzucał to na YouTube'a. A później co zobaczymy, nie wiem. Ale jestem nakręcony jak nigdy. Także cały czas pompa au, i lecimy do przodu. I będzie elegancko. Tak jest. Co ode mnie? Ostatnio byłem w Warszawie, narozrabiałem. Ale trzeba ogarnąć. Pracy nie mam, pracy szukam. Może coś się doklei, może się nie doklei. Wiadomo, jak to czasem bywa. E, no, ale tyle ode mnie. Więc jutro mam nagrywki od siedemnastej do dziewiętnastej. Będziemy sobie robić, kurwa, po swojemu. Coś tam na YouTube'a wrzucę na pewno. Moje jakieś głębsze, głębokie przemyślenia. Tutaj jesteśmy pod stadionem Widzewa. Pozdrawiam dobre mordeczki. Zawsze na propsie. O, coś tu, tu, tu. O, bardzo ładnie. Bardzo ładnie, przyzwoicie. E, no i tak właśnie jest. Co tam jeszcze? Roboty nie mam. Szukam, kurwa. To jest przejebane wszystko. I zobaczymy, co z tego wyjdzie tak naprawdę. I zapraszam do Fanatyka na Widzewie, bo widziałem zajebiste bluzy za sto sześćdziesiąt pięć złotych. Ale niestety, kurwa, ja nie kupię w tym miesiącu. Chociażbym bardzo chciał, chociażbym bardzo potrzebował, to nie kupię. Ale zapraszam wszystkich widzewiaków, na pewno ktoś musi mieć. Bardzo, bardzo. Pozdrawiam.